Pierwsze miejsce firma Google. Ona wygrywa nasz ranking z roku na rok. Może dlatego, że jest też narzędziem bardzo pomocnym studentom w trakcie studiowania. Druga firma Capgemini i trzecia firma Nokia. Dwie firmy z branży IT.
Google to nie tylko firma, to nie tylko produkt, ale także akcje społeczne typu internetowe rewolucje, typu Instytut Kultury, czyli wirtualne muzeum. Także jest wiele bardzo różnych działań, które sprawiają, że studenci wybierają Google jako pracodawcę.
Są to te firmy, które oferują dobre warunki odbywania praktyk. Dobre to znaczy, że jeżeli student rzeczywiście dostanie się na praktykę, on jest angażowany do projektów, które coś znaczą. Nie jest osobą, która jest odpowiedzialna za kserowanie bądź parzenie kawy.
Atmosfera jest fantastyczna, są to ludzie z pasją, ponieważ już na poziomie rekrutacji Google zależy pracodawcy, żeby ludzie mieli pasję i je także mogą rozwijać w firmie.
Warunki płacowe są tutaj też nie bez znaczenia, dlatego że duża część firm, które poważnie traktują studentów, za praktyki i za staże płaci. Kolejnym bardzo ważnym czynnikiem jest to, czy firmy odpowiadają na aplikacje. Kiedy firma źle się zachowuje, nie odpowiada na aplikację, wiadomość szybko się roznosi w środowisku akademickim.
Przedstawiciele studentów, Daniel Lewandowski.